Cześć, ja jestem TheKnitek, a to jest seria z gry Zipp Racing. Jest to gra autorstwa studia Team Six Game Studios, które jest znane z takich niskobudżetowych produkcji. Przeważnie są to wyścigi, które są niedopracowane i nie mają jakiejś tam licencji ani za grosz realizmu. Jednak gdy zobaczyłem tytuł Zipp, zobaczyłem słowo Zipp w tytule, postanowiłem, że muszę to przejść, gdyż jako posiadałem kiedyś skuter Zippa, więc pomyślałem, że może to być ciekawe i śmieszne zarazem. Dobra, mamy tutaj tryb jakiś multiplayer, w którym nie wiem nawet, czy da się tu jakiś serwer stworzyć, czy coś takiego, czy pewnie są jakieś zewnętrzne programy. Nowa gra, autorzy, opcje. W opcjach ustawiamy grafikę, która tak naprawdę pomimo, że zmienimy rozdzielczość, nic się nie zmienia. Tutaj wykrywa moją kartę graficzną, to jest w ogóle sukces. I są jakieś ustawienia, które mogę dać wysokie i pomimo tego gra tak dalej wygląda, jak wygląda. No ale dobra, nie czepiajmy się teraz szczegółów, to nie jest recenzja. Przejdźmy do rozgrywki. Dlaczego ja znowu stopera nie mam włączonego? Dobra, tylko szybko tutaj jeszcze... O fuck, bateria siada. Ale to nic. Okej. No to zabieramy się za wyścigi. Ja już tutaj jeden przejechałem, ale go przewaliłem, więc trzeba od nowa. Jest wygranych 2, przegranych 2. Jeśli <laughs> w ogóle jeden wyścig jest liczony jako 2, to chyba się coś rąbnęli w kodzie. No to... Dobra, przejadę może teraz przejażdżkę. Jest tu 12 wyścigów, których historie są tutaj tak powalające, że na razie zostawię je na później. I tak, tutaj mamy wpisowe, bez wpisowego. Przeciwnicy cię szanują i są gotowi do wyścigu. Dobra, to może walnijmy sobie przejażdżkę. Skuterem Quantum. Zipp Quantum, taki jest na pewno, reszta nie jestem pewien, ale pewnie też, bo nazwy widzę, że tu są ok. Także waga i to wszystko też się w miarę chyba zgadza. Quantum na pewno waży gdzieś koło 90, ale fotel ma raczej chyba zaokrąglony. <laughs> Prędkości pewnie też są coś w ten deseń, chociaż VMAX, no wydaje mi się, że musiałby być trochę podkręcony, żeby tyle wyciągnąć, ale dobra. Quantunem nie jeździłem, ale wiem, że jest podobny do tego Simply, który miałem i nagrywanie się wyłącza. Samo. O, teraz mogę sobie po mieście po prostu pojeździć. To na tej zasadzie działa, tak? Okej, no to możemy się przyglądnąć troszeczkę mechanice gry i temu, jak to driftuje. Ło! Obróciło go. Czy tak skutery jeżdżą? No nie sądzę. Nie widziałem nigdy, żeby tak skuter akurat jechał. Znaki drogowe są. Spróbuję przeskoczyć przez most. Yeah! Epic. Jak ląduje, świetne. Tylko trochę to tak za bardzo driftuje. O, tu jest jakaś rampa w ogóle, coś w stylu rampy zrobione. Tu też, nice. Tego nie widziałem. Spróbuję tu wyskoczyć. Yeah! I w budynek się można wywalić. Jeszcze tutaj.
Oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 moja głowa, co się z moją głową stało? Dlaczego ta się przekręciła do tyłu? Tu jakiś w ogóle portal? Zobaczmy jeszcze może, jak tutaj przetrwał zderzenie z żywopłotem. Okej, skuter wyskoczył do góry i spadł mi na kręgosłup, łamiąc wszystkie części mojego ciała. Ale ja żyję nadal, ruszamy w trasę. Tu są kolejne rampy. Gdzie ja doskoczę? Nie doskoczę! Ała. Czy coś tu jeszcze jest ciekawego takiego, co by można właśnie bez wyścigu opłacać? Tu jest jeszcze jakaś rampa, spróbuję tu gdzieś nawrócić. Jejku, autem tak się nie nawraca fajnie. No i tu jest rampa, wjadę w nią. O kurde, to nie była rampa. Z drugiej strony to jednak wyglądało jak rampa. Trochę. Chociaż jest? Nie, nie ma. Dlaczego ja tu widziałem rampę? <laughs> Skuter w ogóle... Aha, tu mam poziom zepsucia ten zielony pasek. Dlaczego ja po takich zderzeniach, gdzie powinno koło odpaść, ja nie mam nic. <laughs> Fajnie się znak rozwalił. W ogóle. Jeszcze w grze mi się strasznie podoba to, że na wszystkich billboardach tutaj w grze, w środku, na jakiś, tutaj co jest w środku gry w sensie, na tych billboardach tutaj po lewej, na budynkach, na balonach są po prostu loga albo plakaty reklamujące inne gry danego producenta. Także można się troszeczkę, można się nauczyć o innych produkcjach, ale ja już skończę chyba. Nagrywanie mi się przerywa w momencie, jak zmieniam ten, ale dobra. Jedziemy, no, nie, nowa gra. I wyścig 1. Przejażdżkę już mamy. Teraz wyścig Quantumem pojadę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Włączyło się z powrotem nagrywanie. Jedziemy! Oczywiście mamy tutaj symulowany zwykły ruch uliczny, także nasz wyścig jest taki niezgodny z prawem. Skutery są tutaj, rozbijają się o inne auta. Ja tutaj manewruję między osobówkami i ryzykuję moje życie. Dlaczego ja mam mikrofon podkręcony? Dobra, jadę dalej. Podskoki, w ogóle wyskoki, tutaj jest jakiś kanion, przejeżdża się, skały w jezdni wystają. Teraz minąłem się z życiem, całe życie przeleciało przed oczami, całe moje skuterowe życie. Przejeżdżając przed maską temu auto, przed tym autem, przed maską tego auta. Okej. Zaczynają się punkty kontrolne, są trzy okrążenia. Najpierw musieliśmy dojechać tak jakby do tego, do tej trasy. Teraz na minimapie elegancko to jest pozaznaczane, gdzie trzeba jechać. Także będzie fajnie. Przeciwnicy... A nie! Nakaz wjazdu z której strony tego znaku? Nie wiem, dziwnie są te znaki. Co? To jest... Co to jest? Anglia? Aha, bo to Holendrzy chyba są twórcami. Holendrzy czy coś takiego. Chwilę ostatnio... Co? A, dobra. Nie, dziwna ta trasa. Czego się nie wraca... Co? Oni się wracają w tamtym momencie. W miejscu. <laughs> Ale śmiesznie to zrobione.
<laughs> Nie. Nie wierzę. Dlaczego oni się tam jeszcze na koło co chwilę idą? Ja to przegram? Kurde, wywalił się i tak mnie wyprzedzi pewnie. Aha, pojechał tamtędy, a dlaczego? No, teraz to miało bardziej sens, jak tak zrobiłem, niż oni. Co nawracają w pewnym miejscu. <laughs> Ale no dobra, pozostawię to bez dyskusji. Oczywiście, co najfajniejsze w tej grze, jest ta taka słynna poza, taka typowa dla skuterów, nachylenie troszeczkę do przodu. I tak żyłuje do przodu, no. A jeszcze jedna rzecz, co mnie rozwaliła po prostu w opcjach, wybór skrzyni manualnej lub automatycznej. W skuterze tego typu skrzynia manualna, serio? Ja nie wiem, gdzie ona by była zamontowana i jakby to działało, ale no dobra, niech sobie będzie. Yeah, wygrałem telefon komórkowy, tylko że to przebite. No jest pozycja startowa, opony do połowy są w asfalcie. <laughs> Determinacja na twarzy tych zawodników. On od razu na koło poszedł, w ogóle ja nie wiem, co on ma za kopa, może to jest manualna i tak się idzie. W każdym razie dziwne. Nie, to nie to. Nie wiem, jak tu mam jechać, pojadę za nim. Oh yeah! To po prostu było trzeba poczekać, aż przeciwnik pierwszy pojedzie, bo jest po prostu mapa niedopracowana. Raczej w ogóle pomysł niedopracowany. Albo twórcy są niedopracowani. I przed autem zawracany. Oh yeah. Oszukać przeznaczenie. No, teraz jak ja tu mam pojechać? No to jadę tędy. Ło! Niebezpiecznie. Chyba nie miałem tędy jechać. Fuck this shit. Zjadę może tędy, zdążę. Ała, ła, ła, ła. A chyba mi się czas skończył. Kurde! Hajsu to. Ciężko trochę. No dobra, już nie chcę tej pokazówy. Ja chcę się ścigać. Chcę to zwyciężyć. Ten znowu na kogoś szpanuje. Zaraz wyrąbię. O, już jakiś korek. To w Polsce? Nie. Ja nie wiem. Dobra. Ło! Niebezpiecznie! Wywaliłem go. Jakby to przejechać? Dam radę. Kurde no! Co? Nie zawadziłem przecież.
Teraz nie dolecę. A, doleciałem. <laughs> Nie, później już mi zabroni. Bo powie, że a, ja mogę go przewrócić i on musi mi tam rozbić tą barierkę. Ja to muszę rozpędzony wjechać. No tak trzeba, to trzeba, no nie. No nie, serio, on już się tu wykrzaczył. Dobra, ja się tu wykrzaczyłem, to mnie dogoni. O, Team Six było właśnie na balonie logo firmy. Od tego gówna. Znaczy tej gry. Dobra, gościu, ty mi tutaj to... No nie! Co? Dobra, to jeszcze raz. Tylko mam nadzieję, że teraz ten osioł nie wyrąbie tam. Chyba że jakoś można inną trasę obrać. Trzeba by to ogarnąć. Tam chyba obok jest inny most, który jest sprawny. Muszę zrobić przewagę. No nie. <laughs> Znowu mi czasu braknie. Dobra, teraz dam radę. Yeah! Fuck! <laughs> Nie, czas mi się... No nie! Zryta to jest. Co? Już? Chyba kliknąłem spację za dużo razy, a to jest dalej po prostu. Dobra, to jadę jeszcze raz. Cały hajs spłukam się, z całego hajsu się spłukam, ale dojadę do końca. Dam radę, nie poddam się. Jeździć nie umiem tym skuterem, ale wygram ten wyścig. Zdobędę ten telefon komórkowy. Też nie, telefon w poprzedniej rundzie. Teraz nie wiem, co jest. No teraz tutaj bez kraksa, elegancko, w ogóle szacunek. Dzień. Jedź pierwszy. Dziękuję. Opa. Oh yeah. Teraz mam jechać tam, no dobra. Teraz gdzieś daleko punkcik, do którego nie wiem, jak dojechać. Aha, dobra, tutaj. Później muszę ominąć autostradę. Czyli pojechać tu. I tędy ominąć to. Mam akurat 11 sekund, może zdążę. O, już widzę punkcik. Fuck yeah, zdążyłem. Rekord okrążenia, bo na styk zdążyłem. Spoko. To jest tak przemyślane. Ale podoba mi się to, że jest taka otwarta mapa i trzeba po prostu jakoś tak kombinować, żeby gdzieś dojechać. To by było na tyle zalet. Co? To odbudowali już? No nie, no przecież ja to dotknąłem. Nie, to już przegrałem.
Się uda. Po prostu pojadę inną trasą, naokoło tam. Żyłuj, żyłuj, panie! Jak ten skuter się rozpędza. Żeby tak mój się rozpędzał, to ja bym go na pewno nigdy nie sprzedał. Czy też nie było źle, ale... Okej, teraz tu pojadę naokoło. Jest na tyle czasu, więc można jechać. On się będzie tam rozbijał, ja będę dzięki temu wygrywał. No to już mam przepis na sukces na tym wyścigu. Co? Co to był za znaczek? Coś tu radio... Co? Dlaczego? Nie! Co to było z tego auta? Jakieś takie kwadraciki wypadały. Pojadę tutaj i skręcę w prawo. Stacja benzynowa z dziwnym logo. Dobra. O fuck, kiepsko z czasem. Żyłuj! Yeah! Dałem radę. Nie było najgorzej. Muszę tu przyhamować. Nie! Bym pod auto się wywalił znowu. Przez park to bym mógł tą rurą przejechać tak widowiskowo, ale co mi z tego? Także nie jadę. No jedź tym gównem. No nie, i straciłem prędkość, czy ja teraz zdążę? On się tam gdzieś tłucze po wodzie. No nie, no nie, kurde! Jakie gówno! Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.